Cześć, dzieciaki! To ja, Zuza! Zastanawiacie się, skąd mam tyle energii? Ze śniadania, które dziś zjadłam. Czy wiecie, że wasz humor zależy od tego, co jecie? Patrzcie, oto piramida. Oj, nie tak. Nie, nie, to jeszcze nie to. O, tak. To piramida żywieniowa. Wiecie, co to takiego? To taka instrukcja, która mówi, jak jeść, żeby być zdrowym i mieć tyle energii, co ja. Piramida ma kształt trójkąta. To, na czym stoi, to podstawa, czyli to, co powinniśmy jeść najczęściej. Im wyżej, tym miejsca w piramidzie jest mniej, co oznacza, że te produkty powinniśmy jeść rzadziej. Patrzcie, na dole piramidy mamy to, co najważniejsze, czyli ruch i zabawę na świeżym powietrzu. Lubicie sport? To dobrze, bo bez niego nasze ciało byłoby słabe. Ale skąd w nas bierze się ta siła? Właśnie z tego, co jemy. A czego powinniśmy jeść najwięcej? Warzyw i owoców oczywiście. Jabłka, gruszki, śliwki, marchewki, brokuły, pomidory. Im bardziej kolorowo będzie na naszych talerzach, tym lepiej. Na trzecim piętrze są produkty zbożowe. Szczególnie zdrowe są te pełnoziarniste. Ciemne bułki z ziarnem, chlebek razowy lub makaron pełnoziarnisty. Nad nimi czekają wszystkie produkty z mleka. Sery, jogurty i kefir też. O nie! Lodom i czekoladzie mlecznej mówimy stanowcze nie. Następne piętro piramidy zajmuje mięso, ryby i jaja. O, i tutaj ciekawostka! Wiecie, że podobne wartości odżywcze co mięso mają rośliny strączkowe?
Mm.
Tak, fasola albo groch na przykład. Warto sięgać po nie częściej.
Hop, siup i już dotarliśmy na sam szczyt piramidy, gdzie znajdziemy tłuszcze. Ale tu ciasno. Nic nie szkodzi, bo choć tłuszcze są niezbędne, to nasz organizm potrzebuje ich naprawdę niewiele. Jeśli je już jemy, to najlepiej te roślinne, takie jak oliwa z oliwek. Wiecie, czego nie ma w tej piramidzie? Na pewno się już domyślacie. Cukru oczywiście. Choć bardzo nam smakuje, to sprawia, że nasze ciało szybko traci siły. Jak to działa? To proste. Zjesz cukierek i twoja bateryjka, choć pełna energii, szybko się wyczerpuje. Ale kiedy zjesz owoc, który też ma w sobie cukry, możesz czerpać energię ze swojej bateryjki dużo dłużej. Fajnie, prawda? Ale jedzenie i dużo ruchu to nie wszystko, czego nasze ciało potrzebuje. Wiecie, co jest bardzo, ale to bardzo ważne dla waszego zdrowia? Już wam mówię. To woda. Wiecie, dlaczego Stach Trach jest niebieski? Bo aż w trzech czwartych jego ciało składa się z wody. Wasze ciała podobnie, mimo że nie jesteście cali niebiescy. <laughs> Podczas ćwiczeń, spaceru, a nawet nauki zużywacie tę wodę. Dlatego musicie ją stale uzupełniać. Pamiętajcie o tym. To teraz już wiecie, jak skomponować swój zdrowy i pełen energii talerz? Na pewno. Ściskam was pomidorowo-bakłażanowo i do zobaczenia następnym razem.